Witaj na kanale trip navigo kropka p l. Dziś zapraszamy Cię do Lublina, miasta, które naszym zdaniem zdecydowanie zasługuje na miejsce w pierwszej piątce najciekawszych miast w Polsce. To tutaj historia spotyka się ze współczesnością, a klimatyczne Stare Miasto, Zamek Królewski i liczne festiwale tworzą niepowtarzalną atmosferę. Jeśli szukasz inspiracji na wyjątkowy city break, dobrze trafiłeś. Zasubskrybuj nasz kanał trip navigo kropka p l, żeby nie przegapić kolejnych filmów z niezwykłych miejsc w Polsce i Europie. Napisz w komentarzu, co najbardziej podobało Ci się w Lublinie albo jakie miejsca Twoim zdaniem warto tu koniecznie odwiedzić. Zostaw polubienie, jeśli podoba Ci się nasz przewodnik. Na trip navigo kropka p l znajdziesz jeszcze więcej ciekawostek, inspiracji i rabatów na podróże. Zapisz się też na nasz newsletter. Zaczynamy naszą wizytę w Lublinie od Ogrodu Saskiego, najstarszego parku miejskiego w mieście, założonego w pierwszej połowie dziewiętnastego wieku. To idealne miejsce na spacer wśród starych drzew, rzeźb, fontan i pięknych alejek. Znajdziesz tu też zabytkową altanę, uroczy mostek i staw z kaczkami. Z lotu ptaka Ogród Saski w Lublinie robi jeszcze większe wrażenie. Z góry widać, jak zielona przestrzeń harmonijnie wkomponowuje się w miejską zabudowę. To idealne miejsce na chwilę wytchnienia. Lublin to stolica województwa lubelskiego, zamieszkiwana przez około trzysta dwadzieścia osiem tysięcy osób. W czasach Rzeczypospolitej Obojga Narodów Lublin odgrywał bardzo ważną rolę. Był jednym z głównych centrów administracyjnych, handlowych i sądowych. To właśnie tutaj w tysiąc pięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku podpisano Unię Lubelską, łączącą Królestwo Polskie i Wielkie Księstwo Litewskie w jedno państwo. Zmierzamy do centrum Lublina przez Aleje Racławickie i Krakowskie Przedmieście, reprezentacyjną ulicę miasta. Po drodze mijamy zabytkowe kamienice, budynek Krajowej Szkoły Sądownictwa i Prokuratury, Sąd Okręgowy oraz historyczny Hotel Grand. Krakowskie Przedmieście łączy się z Placem Litewskim, jednym z najważniejszych i najbardziej symbolicznych miejsc w Lublinie. Jesteśmy na Placu Litewskim, jednym z najbardziej reprezentacyjnych miejsc w Lublinie. To tu znajduje się nowoczesna fontanna multimedialna, przy której wieczorami odbywają się pokazy światła, dźwięku i wody. Plac to także popularne miejsce spotkań, spacerów i odpoczynku. W jego centralnej części zobaczysz pomnik Unii Lubelskiej, a nieco dalej pomnik marszałka Józefa Piłsudskiego na koniu.
Widok Lublina z drona od strony Placu Litewskiego zapiera dech w piersiach. W tle rozciąga się panorama Starego Miasta z charakterystyczną bryłą Zamku Lubelskiego i wieży trynitarskiej. Widać też zielone przestrzenie wokół placu, nowoczesną fontannę, dachy kamienic i kręte uliczki prowadzące w stronę wzgórza zamkowego. Lublin z tej perspektywy pokazuje swoją wyjątkową harmonię między historią a nowoczesnością. Lublin to stolica województwa lubelskiego, zamieszkiwana przez około trzysta dwadzieścia osiem tysięcy osób. W czasach Rzeczypospolitej Obojga Narodów Lublin odgrywał bardzo ważną rolę. Był jednym z głównych centrów administracyjnych, handlowych i sądowych. To właśnie tutaj w tysiąc pięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku podpisano Unię Lubelską, łączącą Królestwo Polskie i Wielkie Księstwo Litewskie w jedno państwo. Na Placu Litewskim w Lublinie warto zwrócić uwagę nie tylko na fontannę i pomniki, ale także na wyjątkowe budynki. Znajduje się tu elegancki Hotel Europa, jeden z najbardziej znanych hoteli w mieście, a tuż obok barokowy klasztor Zakonu Braci Mniejszych Kapucynów z charakterystycznym kościołem. Naprzeciwko w cieniu drzew stoi Pałac Czartoryskich, dawna rezydencja magnacka, dziś pełniąca funkcje urzędowe.
Idąc z Placu Litewskiego w stronę Starego Miasta, mijamy Kościół Świętego Ducha oraz uroczy miejski zdrój z posągiem koziołka, jedną z sympatycznych i lubianych atrakcji Lublina. Docieramy do Placu Łokietka, gdzie wznosi się klasycystyczny ratusz miasta. Obecny budynek powstał na początku dziewiętnastego wieku na miejscu dawnego Trybunału Koronnego. Jego elegancka fasada i wieża sprawiają, że to jeden z najbardziej charakterystycznych punktów miasta. Brama Krakowska to jeden z najbardziej rozpoznawalnych symboli Lublina i dawna brama wjazdowa do miasta. Powstała w czternastym wieku z inicjatywy króla Kazimierza Wielkiego jako część systemu obronnego otaczającego Lublin. W średniowieczu pełniła funkcję militarną i kontrolną. Przez nią wjeżdżały do miasta karawany kupieckie, posłowie i podróżni. Była też punktem poboru ceł i opłat. Dziś Brama Krakowska nie pełni już funkcji obronnych. To wejście na Stare Miasto i siedziba Muzeum Historii Miasta Lublina. Za Bramą Krakowską wchodzimy na ulicę Bramową, jedną z głównych tras prowadzących wprost do serca lubelskiej Starówki. Spacerując nią, mijamy zabytkowe kamienice, kawiarnie i galerie, a przed nami powoli odsłania się rynek Starego Miasta, pełen uroku, kolorów i historii. To miejsce tętni życiem o każdej porze roku. W samym sercu rynku Starego Miasta w Lublinie znajduje się Trybunał Koronny, dawna siedziba Najwyższego Sądu Apelacyjnego dla szlachty z Małopolski, działającego tu od końca szesnastego wieku. Dziś budynek pełni głównie funkcje reprezentacyjne. Odbywają się tu śluby cywilne, koncerty, wystawy i uroczystości miejskie. To także popularne miejsce odwiedzane przez turystów i mieszkańców. Na chwilę opuszczamy rynek Starego Miasta i kierujemy się w stronę Wieży Trynitarskiej, jednej z najwyższych budowli w Lublinie i doskonałego punktu widokowego na całe miasto. Wieża jest pozostałością po dawnej bramie klasztornej i dziś mieści się w niej Muzeum Archidiecezji Lubelskiej. Warto tu zajrzeć nie tylko dla panoramy, ale też dla ciekawej kolekcji sztuki sakralnej. Tuż obok Wieży Trynitarskiej znajduje się Archikatedra Świętego Jana Chrzciciela i Świętego Jana Ewangelisty, najważniejszy kościół Lublina. Została ufundowana przez jezuitów i wzniesiona na przełomie szesnastego i siedemnastego wieku. To jedna z pierwszych barokowych świątyń w Polsce, bogato zdobiona wewnątrz, z iluzjonistycznymi freskami i barokowym wystrojem. Dziś pełni funkcję katedry Archidiecezji Lubelskiej i stanowi ważny punkt na mapie sakralnej Polski. Katedra leży przy Placu Katedralnym, to jedno z najważniejszych miejsc sakralnych w Lublinie i prawdziwa perła baroku. Wstęp do środka jest bezpłatny, dlatego koniecznie warto wejść i zobaczyć jej imponujące wnętrze, zdobione freskami, rzeźbami i bogatym wystrojem.
Zaraz przejdziemy ulicą Dominikańską do jednego z najstarszych i najważniejszych miejsc sakralnych w Lublinie – klasztoru Ojców Dominikanów. Zakon Dominikanów został sprowadzony do Lublina w trzynastym wieku, a sam klasztor ufundowano w roku tysiąc dwieście pięćdziesiątym trzecim. W jego sercu znajduje się kościół pod wezwaniem świętego Stanisława biskupa Męczennika, jeden z najstarszych w mieście. To właśnie tutaj przechowywano niegdyś relikwie drzewa Krzyża Świętego, które przez wieki przyciągały pielgrzymów z całej Europy. Świątynia słynie też z pięknych kaplic, gotyckich sklepień i barokowych ołtarzy. Zdecydowanie warto zobaczyć to miejsce. To nie tylko zabytek, ale żywe centrum duchowe z wielowiekową historią. Warto zajrzeć nie tylko do kościoła, ale także przejść się po dziedzińcu. Spokojnym, nastrojowym miejscu, które pozwala poczuć ducha tego historycznego zakonu. Idąc w stronę Zamku Lubelskiego, mijamy wyjątkowe miejsce pamięci. Fundamenty Fary, czyli nieistniejącego już kościoła świętego Michała Archanioła. To właśnie tutaj, na obecnym placu po Farze, stała przez wieki główna świątynia średniowiecznego Lublina. Dziś zachowane mury fundamentowe przypominają o jej dawnym kształcie i znaczeniu dla miasta. To miejsce ma wyjątkowy klimat. Warto się tu zatrzymać na chwilę i poczuć ducha dawnego Lublina, zanim ruszymy dalej, w stronę wzgórza zamkowego. Przechodzimy właśnie przez Bramę Grodzką, zwaną też Żydowską, która łączyła niegdyś chrześcijańskie Stare Miasto z dzielnicą żydowską położoną u stóp wzgórza zamkowego. To symboliczne przejście między dwoma światami, które przez wieki współistniały w Lublinie. Sama brama pochodzi z czternastego wieku i pełniła kiedyś funkcję obronną oraz komunikacyjną. Dziś mieści się tu ośrodek Brama Grodzka, Teatr N N, który upamiętnia historię lubelskich Żydów. ZamekLubelski ma burzliwą i wielowątkową historię. To nie tylko dawna rezydencja królewska, ale również miejsce o tragicznej przeszłości. Po upadku Rzeczypospolitej, w pierwszej połowie dziewiętnastego wieku, zamek został gruntownie przebudowany przez władze carskie i zamieniony w więzienie. Funkcjonowało ono nieprzerwanie aż do połowy dwudziestego wieku. Najpierw jako więzienie carskie, później jako niemiecki areszt podczas okupacji, a po wojnie jako więzienie polityczne pod kontrolą komunistycznych władz.
W tych murach przetrzymywano i mordowano przeciwników reżimu, polskich patriotów, żołnierzy podziemia niepodległościowego, duchownych i osoby niewygodne dla systemu. Dziś część zamku pełni funkcję muzeum, w którym upamiętniono ofiary więzienia. ZamekLubelski to nie tylko piękna kaplica i królewska historia, to także miejsce pamięci, które warto poznać, by zrozumieć dzieje Lublina i Polski. Będąc na Zamku Lubelskim, koniecznie wejdź na zamkową wieżę. To najstarszy element budynku sięgający jeszcze czasów romańskich. Z góry roztacza się wspaniały widok na Stare Miasto, plac zamkowy, kolorowe kamienice i całą panoramę Lublina. Z tej perspektywy doskonale widać, jak miasto rozwijało się wokół wzgórza zamkowego. W Zamku Lubelskim mieści się dziś Muzeum Narodowe w Lublinie, które posiada jedną z najciekawszych kolekcji sztuki w regionie. W jego zbiorach znajdziesz dzieła takich artystek jak Tamara Łempicka, ikona stylu Art Deco, oraz Zofia Stryjeńska, znana z barwnych folklorystycznych kompozycji. W muzeum zobaczyć można również dzieła Jana Matejki, w tym między innymi Unia Lubelska, monumentalny obraz przedstawiający podpisanie aktu Unii pomiędzy Polską a Litwą, wydarzenie, które miało miejsce właśnie w Lublinie. Warto poświęcić trochę czasu, aby bliżej poznać sztukę polską. Szczególnie tu, w Muzeum Narodowym w Lublinie, gdzie zgromadzono dzieła ukazujące różnorodność stylów, epok i tematów. Plac Zamkowy w Lublinie rozciąga się u stóp wzgórza zamkowego i stanowi jedną z najbardziej malowniczych przestrzeni miasta. Otaczają go urokliwe, kolorowe kamienice. To jedne z najstarszych zachowanych budynków poza obrębem Starego Miasta. Przez wieki mieszkali tu kupcy i rzemieślnicy związani z dawną dzielnicą żydowską, która istniała w tym rejonie do drugiej wojny światowej. Kamienice zachwycają detalami architektonicznymi i przypominają o wielokulturowej historii Lublina. Widok na Lublin z drona od strony zamku robi ogromne wrażenie. Z tej perspektywy doskonale widać Stare Miasto z charakterystyczną bramą krakowską, rynek z Trybunałem Koronnym i wijące się uliczki wśród zabytkowych kamienic. Dalej rozciągają się Aleje Racławickie, Plac Litewski i nowoczesna część miasta, tworząc fascynujące połączenie historii z teraźniejszością. Historia Lublina sięga czasów wczesnego średniowiecza, ale prawa miejskie nadano mu najprawdopodobniej w drugiej połowie trzynastego wieku.
Miasto zaczęło dynamicznie rozwijać się w czasach Rzeczypospolitej Obojga Narodów, przede wszystkim dzięki swojemu położeniu. Lublin leżał na skrzyżowaniu ważnych szlaków handlowych łączących Litwę, Ruś, Mazowsze i Małopolskę. Wielkim atutem była też rola sądowa i administracyjna. Mieścił się tu Trybunał Koronny, najwyższy sąd dla szlachty małopolskiej, a także odbywały się tu ważne sejmy i zjazdy. To właśnie w Lublinie podpisano w roku tysiąc pięćset sześćdziesiątym dziewiątym Unię Polsko-Litewską. W szczytowym okresie rozwoju w siedemnastym wieku Lublin liczył nawet kilkanaście tysięcy mieszkańców, co czyniło go jednym z większych miast korony. Dziś to nowoczesna stolica województwa lubelskiego, zamieszkiwana przez około trzysta dwadzieścia osiem tysięcy osób, z bogatą historią, wielokulturowym dziedzictwem i dynamicznie rozwijającą się przestrzenią miejską. Widok z drona od strony Bramy Krakowskiej to jedna z najpiękniejszych panoram Lublina. Z tej perspektywy idealnie widać Stare Miasto z jego charakterystyczną zabudową, górującą nad ulicami Bramą Trynitarską i centralnie położonym budynkiem Trybunału Koronnego. Brama Krakowska otwiera historyczne centrum miasta, a dalej, jak na dłoni, układają się urokliwe kamienice i wąskie uliczki. To widok, który naprawdę warto zapamiętać. Subskrybuj TripNavigo kropka p l i odkrywaj Lublin z lotu ptaka. Daj znać w komentarzu, które miejsce na Starówce robi na tobie największe wrażenie. Czy warto zobaczyć Lublin? Zdecydowanie tak. To miasto, które łączy w sobie bogatą historię, piękną architekturę, wielokulturowe dziedzictwo i nowoczesne przestrzenie. Warto zobaczyć ZamekLubelski i jego kaplicę z unikatowymi freskami, przejść przez Bramę Krakowską i Bramę Grodzką, odwiedzić rynek z Trybunałem Koronnym, wejść na wieżę Trynitarską, zachwycić się archikatedrą i zajrzeć do klasztoru Dominikanów. Nie można też pominąć Ogrodu Saskiego, Placu Litewskiego, a na koniec nowoczesnego Centrum Spotkania Kultur. Lublin zachwyca na każdym kroku, zarówno z poziomu ulicy, jak i z lotu ptaka.
Na zakończenie naszej wizyty w Lublinie zaglądamy do nowoczesnego Centrum Spotkania Kultur, jednego z najbardziej charakterystycznych budynków współczesnego miasta. C S K to przestrzeń dla kultury, sztuki i ludzi. Odbywają się tu koncerty, spektakle, wystawy i spotkania. Na dachu znajduje się ogólnodostępny ogród, z którego roztacza się widok na panoramę Lublina. To doskonały przykład, jak nowoczesność może współgrać z historią miasta. Dziękujemy za oglądanie naszej podróży po Lublinie. Mamy nadzieję, że zainspirowaliśmy Cię do odwiedzenia tego wyjątkowego miasta. Subskrybuj kanał TripNavigo kropka p l, zostaw komentarz, polub film i zobacz inne nasze przewodniki po Polsce i Europie.